Sen legionisty. W niebo się orzeł biały wzbił, skrzydłami zatrzepotał i my za orłem żeśmy szli miarowym, równym krokiem, ziemię już naszą, znacząc krwią, mogiły łzą zbłąkaną, szliśmy dla ciebie, morza, łąk, gór, borów rozśpiewanych. I czasem któryś z nas miał sen, że z krańca drogi polnej, z popiołów ognisk tlących się, Polska się wznosi wolna, szarawa jakby mundur nasz, i w chabrach, białych liliach, dokoła orła widać blask, ojczyznę dumną, silną. I wiedzieliśmy, że to już ostatnia może szarża, ostatnie pchnięcie, wystrzał, huk i piękny sen się sprawdzi. A ty posłuchaj szumu drzew, szelestu barwnych liści, gromada strzelców nuci pieśń, wracają z pola bitwy.